Dzień dobry. Dzisiaj mamy 1 sierpnia, wtorek. Filmik będzie troszkę taki skumulowany, ponieważ nagraliśmy filmik, który miał wejść właśnie w niedzielę czy w poniedziałek rano, ale ze względu na to, że nagraliśmy go w zasadzie, <clears throat> był gotowy, tylko niestety żonie się skasował. Dlatego <laughs> musimy nagrywać jeszcze raz, musieliśmy już przepisywać, a w międzyczasie doszły 2 czy 3 wyniki na wspólnych gołębnikach, dlatego już robimy w sumie razem i teraz tak myślimy, że najlepiej będzie pewno nagrywać we wtorki, ponieważ ta kumulacja taka z weekendów wchodzi, jeżeli chodzi o te wspólne gołębniki, o te loty konkursowe, dużo ich jest w poniedziałek, wtorek, ale tutaj tak jak mówię, no powoli będziemy zaczynać sezon, także przejdźmy do sedna. Teraz w sobotę, w niedzielę będą się odbywały już pierwsze finały na wspólnych gołębnikach najkrótszych na derby Halkidiki i As Golden, później bułgarskie wspólne gołębniki, także powoli coś się dzieje. Zacznijmy może na początek od wspólnego gołębnika South Bułgaria. Najpierw był lot 100 km kwalifikacyjny, drugie miejsce Mariusz Zawadzki, czyli podium, siódme miejsce Maziarz Racing Team, dziewiąte Wróbel Michał Patryk, 12. Maziarz, 14., 24. Wróbel Michał Patryk, 27. Bocheńczak Jan, 34. Mateo. Również od razu dzisiaj właśnie odbył się kolejny lot na wspólnym gołębniku South Bułgaria. Drugie miejsce Wróbel Michał Patryk, czyli już drugi raz polski gołąb zdobywa drugie miejsce. Czwarte miejsce Bocheńczak Jan, szóste miejsce Maziarz Racing Team, <clears throat> 15. Wróbel Michał Patryk, 30., 31. Maziarz, 33. Mateo, 49. Wróbel Michał Patryk. Tutaj szkoda, wiadomo, no, czasem ma się troszkę więcej szczęścia, a czasem mniej, ale praktycznie w 3 czy 4 sekundach wylądowało 12 gołębi, także przy dobrym układzie mogło być, że nawet 3 pierwsze polskie gołębie będą z tego lotu, ale widać, że bijemy cały czas czołówkę, także myślimy, że kolejne loty też będą po naszej myśli przebiegać. Kolejny lot było Kalimanchi Bułgaria, również dzisiaj pierwsze 100 km, 34. miejsce Cyfra Stanisław, 42. Wróbel Michał Patryk, 52. Maziarz Racing Team, 69. Berger Team, 87. Wróbel Michał Patryk. Następny wspólny gołębnik to już Halkidiki, był ćwierćfinał 233 km, 52. miejsce Maziarz Racing Team, 54. i 62. Stępniewski LKK. I półfinał na Halkidiki 275 km, 35. miejsce Bocheńczak Jan, 36. Stępniewski LKK, 39. Bocheńczak Jan, 52. Kusiński Chmielewski, 65. Maziarz, 67. Stępniewski LKK, 77. Maziarz Racing Team.
Tutaj też tak, jeżeli chodzi właśnie przede wszystkim o derby Chalkidiki, tutaj polskie gołębie może nie plasują się w czołowej dziesiątce, 20, ale trzeba nadmienić, że w ciągu minuty przelatuje właśnie do 30, 40, 50, 80 gołębi, także tutaj to jest taki sprinterski typowo w tym roku ten wspólny gołębnik, zresztą tak samo jak w poprzednich latach, także tutaj odkąd już oni nie latają przez wodę, czyli 2019, gdzie była ostatnia katastrofalna edycja, później te loty są łatwiejsze, no i tak jakby delikatnie te gołębie mają z wiatrem, także ciężko jest coś wbić na szpicy, ponieważ dużo gołębi siada praktycznie wraz, ale zobaczymy na finale. Finał niby też tylko 360 km, na razie znowu mówią z wiatrem, także chyba będzie troszkę loterii, ale może ta pogoda się zmieni. Był również lot na As Golden, 270 km, lot półfinałowy, tutaj już troszkę ciężej. 15 miejsce Wróbel Michał Patryk, 32 Czułowski Jakub, 40 Maziarz Racing Team, 41 Bocheńczak Jan, 45 Wróbel Michał Patryk, 55 Mateo, 66 Czułowski Jakub. Również Bursa 260 km, to już lot ćwierćfinałowy, 44 miejsce Wróbel Michał Patryk. Mamy jeszcze Sofia, Bułgaria, lot konkursowy 185 km, 62 miejsce Wróbel Michał Patryk i 84 miejsce Bocheńczak Jan. No i dzisiaj od razu odbył się również lot na 230 km, czyli ćwierćfinał na Sofii w Bułgarii. Tutaj pierwsze miejsce Maziarz Racing Team, 68 Wróbel Michał Patryk. Także cieszymy się, że pierwsza jedynka w sezonie 2023 jest. Tutaj na wiadomo, na Sofii około 2000, równe 2000, 000, 2000 gołębi przyjętych. Także tutaj odbić pierwsze miejsce, gdzie Sofia zazwyczaj nigdy tam jakichś czołowych wyników nie osiągaliśmy, ale w tym roku na razie udało się zrobić ten pierwszy konkurs, także jest to na pewno duży powód do zadowolenia. I tutaj jeszcze, patrzę, Chalkidiki już mieliśmy, a z Golden mieliśmy, Kalimanchi, Sofia podwójna. Jeszcze Fauna Orchelui, pierwszy lot konkursowy 100 km. Tutaj trzecie, dziewiąte, 14, 19 miejsce Maziarz Racing Team, 22 Wróbel Michał Patryk, 23, 41 Maziarz Racing Team, 63 Bocheńczak Jan, 65 Maziarz, 69 WG Mistrzów. To nie mylić ze Wspólnych Gołębników, tylko to jest po prostu nazwa kilku hodowców WG Mistrzów. I 83, 88 miejsce Maziarz Racing Team. Także na ten moment tak to wygląda. No cieszymy się, że tak jak tutaj hodowcy zauważyli, no jest to filmik już z kilkoma podiami. Właśnie pierwsze miejsce naszej hodowli, trzecie miejsce naszej hodowli, drugie miejsce Michał Patryk Wróbel, drugie miejsce Mariusz Zawadzki, także zaraz za podium też gołębie Jana Bocheńczaka, także widać, że tutaj robimy tą czołówkę. Zaczynamy powoli wygrywać loty konkursowe, im dalej, tym lepiej, tak jak właśnie mówiłem na tym filmiku, który <laughs> nieszczęśnie się Skasował, że faktycznie na tych krótkich lotach w tym roku powiedzmy rozpędzamy się powoli, ale im dalej, im dalej w ten sezon tam, tym te polskie gołębie latają coraz lepiej, także robimy czołówkę, bijemy gołębie w dziesiątce i miejmy nadzieję, że to będzie cały czas tendencja zwyżkowa w górę. Także zapraszamy serdecznie do śledzenia naszego kanału, trzymamy kciuki za polskich hodowców, gratulujemy tych czołowych konkursów, bo tak mówię, pierwsza trójka, dziesiątka, pięćdziesiątka, setka, no to są zawsze na skalę światową wyniki, fajne osiągnięcia, te gołębie się cały czas pokazują, także zapraszamy serdecznie do śledzenia naszego kanału, kibicowania polskim hodowcom i podejrzewam, że kolejny filmik nagramy właśnie we wtorek, że we wtorek będzie pokazywany. Dobry lot.